Cześć, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze muszę sobie zmieniać układ z ustawienia kół. To jest powód, dla którego nie gram w języku polskim w większości gier, bo jest to złe tłumaczenie. Tak czy inaczej mam tutaj przypisane inne ustawienia i zawsze muszę wybierać kierownicę niestandardową, a domyślnie gra wybiera mi profil dla Fanateka. I co, jedziemy sobie z X-em, mamy fajną robótkę do zrobienia, bo trzeba dostarczyć płytę betonową do magazynu przy stacji kolejowej. Dlaczego tylko płytę betonową? Bo ja już sobie tutaj część tych rzeczy zrobiłem, bo to jest taka po prostu, wiecie, monotonna dostawa, gdzie musimy sobie po prostu dostarczyć pewne ładunki i tyle, ale chciałem to z wami ukończyć, żebyście widzieli, co tutaj się u mnie dzieje i jak to się rozwiązuje. A z Chadinersem sobie swego czasu dostarczyliśmy ogromną dostawę płyt betonowych, więc za każdym razem, kiedy będę ich potrzebował, no to mogę je sobie załadować i wziąć. Tylko mam jeden kłopot, bo myślałem, że ta przyczepka jest tutaj pusta, a ona jest załadowana deskami. Na szczęście mój mały ZX posiada malutkiego <laughs> HDS-ika, także możemy rozładować ją i wziąć na nią płytę betonową, nie? No bo płyta betonowa zajmuje dwa sloty, jakbym na ZX-a wrzucił sobie tą płytę betonową, tak wiesz, na to pojedyncze miejsce, no to nie mógłbym ukończyć zadania. No niestety tak działa SnowRunner. Podjedźmy sobie... Albo wiecie co, ja tutaj to gdzieś zrzucę i tyle. W ogóle mam dla was taki protip, jeśli robicie coś w tym stylu, czyli przywozicie sobie więcej ładunków w jedno miejsce, to zawsze sobie ten ładunek rozpakowujcie, dlatego że tak jak w tym momencie ja sobie zostawiłem ten ładuneczek, nie? Ale nie wiedziałem, że ta przyczepka coś na sobie ma, bo jak się otworzy mapę, no to nie widać tego, prawda? Natomiast jak się rozpakuje, to od razu widać, że ten ładunek jest, nie? No dobra, tutaj sobie możemy to zrzucić. Szkoda, że ten ZX nie świeci na boki, nie? Jakimiś lampkami albo coś. Tak naprawdę w SnowRunner nieliczne ciężarówki mają taką opcję. No a tutaj przy takich rozładunkach jak teraz robimy, to by się przydało, co? Dawaj sobie dechy tutaj. I już będziemy mieli wolną przyczepkę. Ops, i możemy wziąć płytę betonową. Chyba jedna albo dwie są załadowane ponad gabaryt, także nie będę musiał ich rozpakowywać z tej dużej naczepy. Dobra, przywracamy i jedziemy.
Ops. I cyk, tutaj mamy jedną taką odstającą, w razie czego stoi jeszcze wielki kolos, który może nam odczepić resztę ładunku. <laughs> I w sumie powinienem tak zrobić, żeby wiedzieć w ogóle, ile mam tego wszystkiego. No to o czym wam przed chwilą mówiłem, prawda? Dobra, rozkładamy sobie podpory. No i płyta betonowa to nie jest mała rzecz, więc jestem ciekawy, czy ten mały HDS-ik sobie poradzi z tym ładuneczkiem. Zobacz, będę musiał tutaj myszką... O, nie, tego nie, tego nie wiesz. No łap się tu płyty betonowej. Patrz, nie chce mi złapać. O, jest, musiałem podjechać aż pod całą naczepę moim ciągniczkiem. Daję radę, kurczę. <laughs> Mały Zix. A czekaj, ja tutaj sięgnie w ogóle? No, to już może być kłopot. Obrócimy sobie płytę tak, żeby się... Ojej, żeby się udało załadować. Może trochę opuścimy. O. I teraz powinno złapać, nie? Zobaczmy. O, jednak nie, muszę tutaj trochę poćwiczyć. Kurde, z jedną płytą. Dobra, chyba będzie trzeba dać to w poprzek. O, cyk. I teraz spróbujmy. I zapakuj. Kurczę, jeszcze za daleko, ale mam inny pomysł. Musimy trochę cofnąć naszym Zixem, aż się złamie przyczepa. O, łam się, łam się. O, coś takiego. Już jesteśmy dużo bliżej. Jeszcze cofniemy. O, już jesteśmy dużo bliżej. Tryb żurawia, podpory, pyk, do góry teraz będzie idealnie. O kurczę, powiem ci. Musimy tak z rozpędu jakby rzucić tą płytę. Cyk. I teraz. No musi... Kurde. Dawaj do tyłu. O, i teraz. No z jedną płytą będę się tyle bawił? Niemożliwe. Okej, teraz siadło. Teraz powinno być dobrze. I pakujemy. No, ja! Coś ta płyta wyjątkowo wredna jest. Musiałem aż tak podjechać. No teraz na pewno będzie dobrze. Muszę poczekać 300 godzin, aż się obróci. Dobra, siadło. Chowamy żuraw. Chowamy żuraw. I przywracamy. Dobra, do przodu. Kurczę, 27 litrów paliwa mi zostało. Z tego manewrowania. Najlepsze jest to, że to wcale nie jest jakiś niesamowicie długi transport, bo to przepływamy promem i już jesteśmy na miejscu. No ale wiesz, no jest jak jest. Dobra, dołączamy przyczepkę. Jadę się zatankować. I kończmy. To jest nasze takie pierwsze zadanko.
No najgorsze będzie chyba, jeśli chodzi o przeładunek, nie? Najgorsze to będzie, bo trzeba będzie za każdym razem wyciągnąć tego HDS-a, w ogóle mieć pojazd z HDS-em. No w razie czego tutaj stoi taki drugi olbrzym, w sumie taki sam. Kupiłem sobie dwa, który będzie nam w tym pomagał, no ale... No wiesz, no dodatkowy czas, no zobaczcie, teraz straciłem trochę czasu na sam załadunek, ale pewnie więcej czasu bym stracił, jakbym musiał jechać znowu do tamtego miejsca i wiesz, załadować sobie te płyty betonowe, przyjechać tutaj i dopiero je dostarczyć, nie? A tutaj potrzebujemy tylko jednej płyty betonowej. I wyobraź sobie, takim Zixem tam byśmy musieli jechać z przyczepką. Znaczy on by sobie z tym poradził, bo to jest naprawdę szybki, sprawny pojazd. On sobie dobrze tutaj daje radę. Ty co? Na stacji paliw nie ma paliwa? Nie gadaj. Naprawdę? Chyba, ej, tu się chyba skończyło paliwo. Co ty gadasz? Strasznie lubię tego Zixa, muszę wam przyznać, że sporo zadań sobie nim porobiłem, bo czasami trzeba było dojechać gdzieś tam wysoko w góry i taki właśnie pojedynczy ładunek dostarczyć. No i wejść taką ogromną ciężarówką tam mieć, no nie? Znaczy lepiej, bo większe koła i w ogóle, ale jednak Zix jest szybszy i tam, gdzie duża ciężarówka nie daje rady, tam Zix po prostu niszczy temat. Także przydatna ciężaróweczka, muszę wam przyznać. Jak będziecie mieli okazję nią pośmigać, to wspomnijcie moje słowa. A o, tutaj cysternę miałem po drodze niepotrzebnie do tej stacji tankowania tam jechałem. O, i tutaj sobie zajeżdżamy i tutaj mamy stację kolejową. No i teraz pytanie, czy nam się odblokowują jakieś tutaj specjalne ładunki, jak to naprawimy. Zobaczcie, tutaj jest jakaś potężna konstrukcja metalowa. Dostarczane są już deski i my dostarczamy płytę betonową. Proszę bardzo, płyta betonowa raz. Tutaj co? Aha, bo ja muszę to chyba zapakować. No tak. O, widzicie, to jest to, o czym wam mówiłem, nie? Że no nie można dostarczyć tego, jak nie masz zapakowanego ładunku na pace, więc musiałem tą przyczepkę zapakować. O, i tak to sobie wygląda, no pięknie. Ładne są te animacje. Świetnie, teraz mieszkańcy Zatoki Duncana mają wszystko, czego potrzebują. Połączenie kolejowe zostało wznowione. 13 tysięcy! To nie było trudne zadanie, ale kasy jest dużo za to. Teraz mamy bardzo fajne zadanie, bo będziemy musieli jechać do North Peak. Weźmiemy sobie Kenwortha, który już tutaj czeka i się gotuje na robotę. I teraz tak, musimy zabrać kontener towarowy 1 i serwisowe części zamienne. I tak się składa, że ta ciężarówka będzie idealna do tego, dlatego że tutaj mamy powiększoną pakę. Mamy pakę na 4, 2, 3, 3 sloty, tak? Kontener towarowy zajmuje nam 2 sloty, więc będzie idealnie. Stąd sobie zabierzemy serwisowe części zamienne. O, nie wyrobię tutaj. Okej, jednak jakoś wyrobiłem.
I tutaj mamy, fajne, tutaj mamy ładowanie. O kurde, tu możemy kontener załadować, nieźle. Dobra, to tu ładujemy kontener. Znaczy, <laughs> sprawa wygląda tak, że zanim sobie odnowiłem ten tutaj warsztat, czy magazyn, to przywiozłem sobie kontenery z drugiego końca Zatoki Duncana. I gdzieś te kontenery tutaj są na jakichś przyczepkach <laughs> bez sensu, kurde, totalnie. No ale tak zrobiłem. No, niepotrzebnie czas straciłem tam. O, tam stoi na przykład Twinster na dole z kontenerami. <laughs> Po cholerę, kurde. No, tak przyjechałem sobie, myślałem, że no kurczę, kontenery będzie trzeba tak daleko wozić, a tu proszę. O, tam jeszcze jest przyczepka z dwoma kontenerami, nie? <laughs> A tu proszę, kontenery teraz ładujemy sobie, cyk i mamy. Patrzcie, jak dużo trzeba się nim wykręcać. W tym wykręcaniu może pomóc nam trochę AWD. W tej grze jest tak, że jak włączamy AWD, to samochody lepiej skręcają. Dobra. Mamy serwisowe części zamienne. No i jedziemy sobie do North Peak, Parku Narodowego. I tam była taka wieża, pamiętacie chyba przy zwiadzie, była taka wieża komunikacyjna. Ja mówię, o kurde, jakaś wieża taka rozwalona. To chyba będzie to, zaraz zobaczymy. A tymczasem czeka nas długa droga.
Another warning sign, just in case they think I'm gone. Lord, I know I've done some evil in my time, but that don't mean ain't no goodness in this evil heart of mine. It don't mean that I can't see the light. While I'm out here fighting this good fight, just keep the bonfire burning. I'll be back to fan the flame.
Tak, to jest ta wieża komunikacyjna, o której mówiłem. O, ją widać z daleka i w sumie wziąłem sobie dobry samochód do tego transportu, bo ten teren jest mega wymagający i będzie doskonale pasował do naszego Kenwortha. Część z was pisała mi, że zawiodła się na tym samochodzie, dlatego że jest słaby. <laughs> Jest wolny. Ja nawet dałem tutaj sobie tą skrzynię wysokozakresową. Czekaj, bo my gdzieś tu musimy skręcić, może sobie wyznaczę trasę, żeby się nie pogubić. Więc dałem sobie tutaj wysokozakresową skrzynię biegów, nie? I tak ta ciężarówka jest wolna. Powinna radzić sobie dużo, dużo lepiej. No a tu proszę, taka niemiła niespodzianka. I teraz na przykład podjeżdżałem tutaj przed tunelem pod górkę. No i co? Problem. Wysokie biegi włączyłem. Tutaj mamy aż 7 biegów na automacie.
I jak włączam ten wysoki zakres, no to ona jakoś tam jedzie, ale wcale nie jedzie szybciej, tak? Plus jest taki, że jak jedziemy po równym, no to naprawdę mało spala, ale gdy zaczyna się teren, no to do 29 litrów potrafi, wiesz, skoczyć w piku, nie? To jest za dużo, jak na te możliwości. Chociaż, no kurczę, no z drugiej strony jest to, wiesz, potężne monstrum tutaj. Chyba nie ma się co spodziewać jakichś innych osiągów. Z drugiej strony mamy inne ciężarówki, które są podobne wielkością, no i są szybsze, nie? Więc no tak, no myślę, że zawód tutaj jakiś jest, bo jednak spodziewaliśmy się czegoś innego odrobinę. Tutaj chyba można sobie skrócić przez taką polankę. Znalazłem kilka skrótów w ogóle na North Peak i Zatoce Duncana. Ale nie są one jakieś tam super istotne. No może jeden skrót znalazłem taki mega, mega dobry, to wam mogę pokazać. Miałem tutaj ciężarówkę w... A, gdzie to jest? O, tutaj. Tu miałem ciężarówkę z częściami naprawczymi. No i miałem, tutaj była jakaś przyczepa, jakieś takie zadanie z przyczepą, że musiałem ją wydostać i dostarczyć. I okazało się, że te drzewa tutaj, które są, one są przejezdne. Nie są tak gęsto ustawione i można przez nie normalnie sobie przejechać taką średnią ciężarówką, nie? Tak samo tutaj, w tym miejscu. To tutaj już nawet z przyczepą sobie z powrotem wracałem, tak? I jak patrzysz sobie tak, o teraz, nie, to myślisz, o to jest nieprzejezdne, muszę jechać dookoła. No i faktycznie jakbyś chciał jechać dookoła, to byś musiał tu, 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 tutaj gdzieś jechać, tutaj, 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 albo tu przez polankę, no nie? A tak sobie tu przez drzewa, cyk i już byłem przy przyczepie, także no czasami warto gdzieś tam poszukać tych skrótów, bo mogą się okazać przydatne. Tu akurat w tym podjeździe no ciężko będzie znaleźć jakiś skrót. No i wysokozakresowa skrzynia biegów, no właśnie, nie? Te wysokie biegi z kolei wysokozakresowej jakby są większym utrudnieniem dla ciężarówki, tak? Bo wysoki zakres wtedy wrzuca jakby o jeden bieg wyżej niż normalnie macie w tej offroadowej skrzyni biegów, nie? I to jest spore obciążenie dla ciężarówki. No i tu zdaje się, że będziemy mogli przez tą polankę sobie pojechać. Ta ciężarówka z kolei znowu na wysokich biegach sobie... Ty, ona na automacie ledwo tu podjeżdża. Musi na jedynkę zrzucać. No nie jest dobrze, no nie jest dobrze, kurczę, z tym Kenworthem, ale no musimy z tym dealać. Dawaj tu pod górę.
Patrz, patrz, jedynka. Tragedia. Niskie biegi. O, ja nie mogę, panie, ja nie dam rady. Ja nie dam rady. To jest najmocniejszy silnik, to wcale nie jest jakiś ciężki ładunek, tak? Oba te ładunki spokojnie HDS-ik najmniejszy jest w stanie podnieść, mimo że to kontener towarowy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Panie Kenworth, proszę lepsze ciężarówki robić. Ja nie wiem, czy to po nazwisku jest nazwa tej ciężarówki. Ale trzeba przyznać, że te widoki są tu fantastyczne. Zobaczcie. Nie, i te przewyższenia. Fajnie, że się tak jedzie na skraju. Podoba mi się to. Powinni więcej robić właśnie takich obszarów typowo górskich. Nie wiem jak wy, ja jestem fanem gór. Bardziej wolę polskie góry niż polskie morze, ale no lubię, lubię takie widoki. Zresztą jak się jest w górach, ja mam przynajmniej takie wrażenie, nie wiem jak to określić nawet, ale takie mam wrażenie, jakby te góry mnie tak otulały z każdej strony, że czuję taką potęgę tych gór i nie wiem jak to powiedzieć, ale jak się zrobi zdjęcie gór na przykład w górach, no to zdjęcie tego tak nie oddaje, to trzeba zobaczyć na własne oczy i poczuć to, nie? Taką wielkość, nie wiem jak to powiedzieć, ale czuję się taki przytłoczony tą potęgą, tą wielkością tych różnic terenów, nie? Dlatego strasznie lubię Zatokę Duncana zwłaszcza, bo tam jest więcej tych przewyższeń i no robi to wrażenie. Jak chcecie sobie pojechać w takie fajne góry do spacerowania z całą rodziną, to zdecydowanie polecam wam Beskid Śląski. Bardzo lubię sobie tam jeździć i często bywam. Jak tylko mogę, to tam jestem. A ostatnio nie mogę, no to gram w SnowRunner. <laughs> A mam dużo, dużo ostatnio rzeczy na głowie. No ale wracajmy do naszego SnowRunnera. Dojeżdżamy już powoli, mozolnie, że tak powiem, do celu. Co by mogło sobie lepiej tutaj poradzić z tym ładunkiem, żeby na pace przewieźć? Nawet chyba myślę, że Twinster, którego mam tylko i wyłącznie z napędem na tył, lepiej by sobie tutaj poradził. Chociaż nie, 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 on by miał problemy z zakrętami z kolei, co? Jeśli chodzi o moc, to by tutaj ogarnął, ale zakręty na, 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 on by tutaj nie wyrobił. Więc jakaś taka mniejsza ciężarówka, która mogłaby mieć 3 sloty na pace, nie? Albo wziąć coś z przyczepką, jakiegoś szybkiego Western Stara, bo tutaj teren nie jest aż tak bardzo wymagający. Western Star by się zakopał już 3 razy. Na pewno byłaby jakaś taka ciężarówka, która mogłaby zastąpić, nie? Na pewno też nie chciałbym brać nic na siodło, bo jednak, jak widzicie, jest tutaj trochę manewrowania, więc chciałem wziąć coś takiego, wiesz, żeby się tylko załadować tutaj i po temacie. Strasznie duże spalanie nam tutaj wyskakuje, tak jak jedziemy sobie porówno, to tak jak mówiłem, nie? A teraz widzę 33, zobaczcie, 37, 36! Zobaczcie, 37 litrów na minutę spalanie nam skoczyło. I ciężarówka stoi w miejscu. Dobrze, że mamy jeszcze w razie czego tą wyciągarkę, nie? <laughs> O kurde, 37 litrów na minutę. Ja nie wiem, czy to nie jest najwyższe spalanie, jakie miałem. Chociaż takim generatorem najwyższego spalania to jest chyba Anka, nie? Z tym, że z Anką jest taki problem, że tam mamy ile? 200 litrów w zbiorniku? A tutaj mamy 510, nie? Więc to tutaj duże spalanie aż tak bardzo nie boli, jak w Ance. No ale my tu gadu gadu, a tu proszę, dojechaliśmy sobie do celu i deponujemy nasz ładunek, kontener i serwisowe części zamienne, proszę bardzo. Teraz można zadzwonić do rodziny, dziękujemy. Tutaj się obok pojawił od razu jakiś taki kontener, ale nie taki jak my przywieźliśmy, tylko to wygląda jak takie nadwozie do przyczepy, no nie? Którą możemy wziąć do przyczepy naprawczej. Przywrócenie łączności gotowe, 8700. I tu jeszcze kawałek dalej stąd jest miejsce, gdzie mamy coś dostarczyć chyba. I chcę to sprawdzić, jak to wygląda. Bo jeszcze tam nie byłem, a chciałem właśnie zrobić to, kiedy będziemy mieli tą wieżę naprawioną. Jeszcze sprawdzę, czy to na pewno tu. Tak, tu jest przewrócona wieża. Okej. Myślę, że to może być niekoniecznie miejsce, gdzie mamy coś... Nie, no też będzie trzeba coś dostarczyć pewnie, ale to po prostu leży na drodze i jest kłopot, nie? Dobra, kurczę, jak tu ciasno. Ale czy to będzie nam przeszkadzać w czymkolwiek? Tak się zastanawiam. Ja nie wiem nawet, czy kontenery i w ogóle te części tutaj, co przywiozłem, czy one są przywiezione z tej strony, co twórcy sobie zamyśleli, tylko na przykład może jest tutaj inny magazyn akurat na North Peak. Czekaj, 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 czekaj. Gdzieś tutaj jest problemix. Tak, po prostu przewróciła się wieża, będzie trzeba ją usunąć. Okej, zobaczmy. Pokaż zadanie. Lokalni mieszkańcy potrzebują narzędzi do usunięcia zawalonej wieży. Rozbiorą ją, a czy ty otrzymasz część pieniędzy. Umowa? Ile? 5000? Kurde. Dobra, a co muszę zrobić? Śledzenie start. O, serwisowe części zamienne razy 2 aż.
Kurczę, mogłem tutaj dowieść, tylko nie miałem tego zadania, bo to nie jest zadanie kontraktowe, to jest zadanie od ludzi, nie? Ja nie mogłem go przejrzeć tutaj, kurczę, mogłem używać Map Runner, to bym może jakoś załadował na tą ciężarówkę i to przywiózł? A zobaczę, czy można z North Peak skądś to dostarczyć. A, tak, chyba stąd. I tutaj, nie, tutaj jest, nie, tutaj stąd mogę zabrać, okej. Tutaj mam Mac Defense'a. Zobaczmy, jak tu sytuacja wygląda. O, i nawet mam coś załadowane, zobacz. O kurczę, no dobra. Tutaj mamy serwisowe części, a już chyba mam załadowane. A nie, inne, coś mam innego załadowane. Tylko ja sobie chyba pomyślałem, McDefense ma zrobić jakieś inne zadanie. Tam mamy dwa razy to dostarczyć, no to jakąś pojedynczą ciężarówką małą się to zrobi. Nie ma sensu brać takiego wielkiego potwora, nie? Zostawię sobie Kenwortha w tym miejscu, bo on jeszcze ma ze sobą trochę paliwa i na dachu, i w zbiorniku, więc jak kiedyś będę potrzebował paliwa w tym miejscu, no to przyjedzie sobie taki Kenworth i zatankuje albo kogoś wyciągnie z jakiejś opresji.